Dobra, proszę Państwa. Znaleźliśmy się w miejscu, o którym krążą legendy. Jesteśmy w wiosce
W wiosce yy, Przedmoście Święte.
Przedmoście Święte. Właśnie stoimy przed
Ty, a jeszcze co mi przyszło do głowy?
niesam... przed budynkiem, który nazywany jest...
Czekaj, to jest nasz drugi obiekt, tak? A mamy osiem czy dziesięć?
Ty, ale jak my tu wejdziemy?
Kurde. Patrz. Przesuń się. Patrz.
Co?
Ucz się. O Jezus Maria, o może.
Ty chyba drzwi nie wybijesz. Proszę Państwa...
Dobra. Tu zmieszczę?
Wewe, tędy chodź.
Gdzie?
No tu.
Ale jak?
No hop i siup. Jak ty tam wejdziesz? Masz brzuch wielkości arbuza.
No dawaj, musi się udać. Ale kamerkę to mój drogi mi daj. Proszę państwa. Y, aha, dobra, to ta strona. Y, o właśnie, daj mi się pobawić trochę kamerką. Y, obserwujemy, jak dzielny Maciuś wchodzi. Patrz, nie wierzył, że przejdzie, a przecisnął się totalnie bez problemu.
No nie wiem, trochę mam cyka, bo historia jest...
Tak, ale mało prawdopodobne, żebyśmy tu kogoś spotkali.
Uważaj. Uważaj tu pod nogi, bo jest dziura.
Proszę państwa, widzę y, totalny y, burdel, znaczy totalny bałagan.
O kurde, tam się nie da zejść. Pod nogi uważaj. Bo ty tu jesteś B B Raptus.
Nieustraszony.
Nie jesteśmy dobre chłopaki. Uważaj. To tutaj nic nie ma. Proszę Państwa, no nic tutaj nie ma. Cztery pomieszczenia. Zejście do piwnicy niewykonalne. Znaleźliśmy się w miejscu, o którym krążą legendy. Dom diabła tak zwany. Czyli miejsce owiane tajemnicą, ponieważ nie wiemy, wszystko to jest opowiadane na, na kolanie. Chłopaczek, ty, ale to ma piętro, a gdzie są schody na górę?
Tu, Maciusiu, tu.
O kurde. Jest wejście. Idziemy? Proszę Państwa, przed chwilą rozmawialiśmy z chłopaczkiem, który powiedział, że po prostu, uwaga na te schody, one są... O kurde!
Co?
Ale czad! Znowu telefon.
Patrz. Ale te schody...
Oła! Nie wiem, jakiś gwóźdź, kurde.
Uważaj, Bebe, bo ja te schody się troszkę boję. Słyszysz? No dobra, idź. To nie będziemy wchodzić we dwóch.
Kurde, a ja się boję podłogi.
Uważaj, bo tutaj jest troszeczkę taka...
O. Piec rozwalony.
Tąpaj e, bardzo ostrożnie, wręcz...
Ja myślę, że tu na pewno ktoś był przed nami.
Tam już nie ma co iść.
Sfilmuj ten piec, proszę.
Uważaj tam na, na nóżki. No nic, proszę Państwa, to była opuszczona niegdyś.
Słuchajcie, yy, drodzy telewidzowie, tu można wejść bez problemu, jakby ktoś chciał przyjechać. To jest nawet dla, dobry obiekt dla początkujących urbexowiczów.
Tak, to jest... Nie skończę tej historii. Owiane tajemnicą, ponieważ wiele ludzi tutaj ponoć popełniało samobójstwa. Niestety, jest to przykre, no ale prawdziwe. Blisko jest stacja kolejowa, więc tym bardziej tory, które zachęcały wszystkich do zrobienia tegoż czynu, ale tam się nie da zejść na dół. Na razie nie będziemy tam schodzić. Tak też to się tutaj, proszę Państwa, yy, niestety działo. Mówiono o kilkudziesięciu przypadkach. Kilka domów dalej, w zasadzie sześćset metrów stąd, również jest dom, w którym chłopak popełnił samobójstwo i jego brat. Właśnie się dowiedzieliśmy o tym od, od, od gospodarza obok. No powiem tak. Bardzo się lękałem tu wejść. O! Coś zaczęło strzelać. Yy, ale jakoś w innych miejscach większy lęk miałem. Może dlatego, bo jesteśmy dobre chłopaki.
Co, Maciusiu?
Co, co powiesz? Co powiesz, Bebe?
Wiesz co, jest fajnie i cieszę się, że można tu było wejść tak po prostu bez żadnych tych... Yy, Boże, jak to się nazywa? Bez żadnych ceregieli. Żadnego przeskakiwania przez płoty, uciekania przed psami.
Tak, przed policją i przed wampirami. No dobra.
Ale bez kitu, byliśmy na górze, jesteśmy na dole, a ja nie pamiętam, żebyśmy schodzili po tych schodach. Słuchajcie, albo z moją głową coś się dzieje, wiadomo, starość nie radość. Yy, albo po prostu... Albo diabeł tkwi w szczegółach.
No, wygląda to strasznie. Samo to miejsce, ale... Żebym ja się źle czuł, nie wiem. Był... O ja pierdzielę!
To pociąg, spokojnie.
O, ale skurczybyk! Czyli popatrz, chciałem powiedzieć coś i już tutaj coś ten. On trąbnął specjalnie, bo chyba wie, że wie o tym miejscu, że tu ludzie te rzeczy robili. Dobra. Dobra, proszę Państwa. Zerknijmy jeszcze na gazetę. Z kiedy to słowo polskie jest? Jest tu data? Chelsea, Gianfranco Zola. Proszę Państwa, jeszcze, jeszcze ten piłkarz. Ale czad. Proszę Państwa, przygoda dobiega końca. Pomalutku się stąd ewakuujemy. Bebe, gdzie ty jesteś? Bebe! Bebe!
No.
Uuu, już się przestraszyłem, że zniknąłeś. Gdzie ty jesteś?
Już przed tobą.
Znowu się w gwoździa walnąłeś?
Nie, już wiem, w którym jest miejscu. Nie omijam.
Dobra, proszę Państwa, opuszczamy, lecimy na kolejny obiekt.
Ile to kilometrów mamy na następny?
Uff, ale dziwne, dziwne miejsce.
No, skąd się wzięła nazwa Dom Diabła?
Nie, nie powiem, że jest tutaj miło. No ale...
No bo to jest Dom Diabła, a nie Dom Anioła.
No ale tak już... Będziemy musieli stąd pomalutku iść. I babcia, potrzymaj kamerę. Możesz filmować jak dzielny Maciuś.
I tak, proszę Państwa, wychodzi się z urbexu. To jest naprawdę wyjście lajtowe. Ląduje się na ziemi. Ten obiekt mógłby być dobry dla kogoś, kto pierwszy raz się wybiera. Tak, to powinien, powinien być bardzo łatwy i przyjemny.
Dla początkujących jak najbardziej, choć sa sama historia tego obiektu nie jest zachęcająca, bo <laughs> właśnie, nie sugerujcie się historią, ale już ją przecież znacie, bo sam obiekt jest mroczny, sam a w nocy jak to musi być kozacko.
Właśnie, najpierw odwiedźcie, a potem przeczytajcie historię.
E, jak, jakichś dziwnych emocji nie, do, nie zaznałem, no i dobrze, no ale historia jest niesamowita. Jeszcze jeden rzut oczkiem na budynek.
W polu, w krzakach. Ty, tutaj coś jest. Bebe! No to przygoda się, proszę państwa, nie chce zakończyć. Uważaj na ślimaki, ani jednego masz nie zdeptać. Bo jak zdepczesz, to masz przerąbane, chłopie.
A ty co tu oglądasz?
No zobacz, tu nie byliśmy. O kurza, faja! Chłopie! Bardzo się zacząłem teraz bać. No idziesz, czy tak...
A no mogę tu.
Czy będziesz się przyglądał? A! Dobra, tutaj chyba nic nie ma. Tutaj... Tutaj coś tutaj, kurde. Co tutaj jest, proszę pana?
To był ganek chyba.
A, nic tu nie ma. Myślałem, że... Ta, tu sprzedawali bilety. Zejścia do piwnicy również nie ma. No ale są za to olbrzymie krzaki. No dobra. Dziękujemy pięknie za, za, za dość interes... <laughs> tajemniczy wypad. Przed przyjściem tu nasłuchałem się i naczytałem i byłem bardzo zlękniony. Ale widocznie mamy czyste dusze i jakoś nic się nie wydarzyło. Dobra, miłego. Dzielny Maciuś i przystojny Bebcio. Yo, do następnego!
Jedziemy dalej. Jeszcze dzisiaj kolejna odsłona naszych przygód. No właśnie, dokąd jedziemy?
Przygód Bolka i Lolka. Teraz, o, jeszcze mamy sześć pałacy. Piona, siema.
Sześć, bo osiem, osiem czy dziesięć obiektów jest na dzisiaj?
Czekaj, co to? Osiem, dziesięć.
Osiem. A to jest tak w okolicy?
Tak.